No to cześć. Dalsza część, bo to nie wszystko. Więc dziesiąte pytanie od Amelii, która zadała pytanie na stronie. Jak reagujesz na hejt ze strony ludzi? Nie reaguję. Ale ogólnie też chciałabym powiedzieć na ten temat, że jeżeli ktoś hejtuje wasze prace, po prostu nie przejmujcie się tym. Ludzie zawsze będą gadać. Zawsze będą gadać, zawsze będzie krytykowanie. Dla mnie krytyka to w ogóle jest hejt, bo jeżeli krytyką chcesz dać rady, to rób to na spokojnie i tak dalej, a nie obrażaj i wyzywaj tę osobę, że ona zrobiła gorzej niż ty, tak? Każdy się uczy, więc no. Właśnie w taki sposób przez ten hejt rozpadło się moje hobby związane z modelami. Dlatego już nie zbieram, znaczy zbieram, ale już nie udzielam się na grupach. Poza tym, że chcę sprzedać, to zawsze jak daję na grupy na Messengerze informacje, <laughs> że sprzedaję modele, to zawsze jest hejt. Zawsze. Tylko ja przyjdę na grupę, dam ogłoszenie, że sprzedaję, bo coś tam na przykład już się sprzedało, albo chcę przypomnieć raz na 2 dni, że halo, mam na sprzedaż te modele, tak? Oni, drama. Potem tylko ja sobie idę z tej grupy, bo mnie to nie interesuje, tak? Jak ktoś jest zainteresowany, ja zapraszam priv, czyli wiadomość prywatną. No i najśmieszniejsze jest to, że potem admin oznacza mnie i pisze, dlaczego zaczęłaś dramę? Takie, gdzie ja ci dramę <laughs> zaczęłam? Mnie tam nie było nawet. Ale cóż, ludzie zawsze mają coś do gadania. Zawsze tylko kłótnie i tak dalej, więc najlepiej się tym nie przejmować. Robić dalej swoje. Ja na przykład w hobby horsingu jestem mocno zakorzeniona i mam mocne korzenie, czyli głęboko siedzę w tym hobby i żaden hajs ani krytyka mnie z niego nie wyrzuci. Hobby horse, Boże, modele to już było hobby, które naprawdę długo w nim siedziałam i strasznie zwracałam uwagę na to, co ktokolwiek mówi i dlatego rozpadło się to. Może kiedyś się odbuduje, nie wiem. Też już miałam kiedyś tak, jak miałam 15-14 lat, jak jeszcze zbierałam modele, wtedy też bo miałam coś takiego, że miałam dość długą pauzę, gdzieś tam chyba miałam 14 lat, zakończyłam modelarstwo i w ogóle przestałam czymkolwiek się interesować. Wtedy na przykład też chyba porzuciłam jazdę konną, dlatego na to, że wszyscy zawsze nazywali mnie koniarzem, więc za bardzo przejmowałam się wszystkim, co ludzie mówią i dużo hobby straciłam wtedy. Teraz już na przykład mam to gdzieś, jeżeli ktoś hejtuje i tak dalej, wyzywa, nawet daje mi pseudorady. Ja się uczę na swoich błędach, a nie na tym, że ktoś nakrzyczy na mnie i powie, że coś jemu się nie podoba. Jak coś ci się nie podoba, to nie patrz, proste.
No. Teraz mamy pytania z YouTube'a, czyli ja będę wasze niki poczytać. Kach, Jezu, nigdy nie wiem, jak to czytać. Kychyty Szelwy. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Angielski nie jest moją mocną stroną. Ile uszyłaś hobby horse'y w całej swojej karierze? Łomatko boska, nie wiem. <laughs> Ostatnio napisała do mnie osoba na Instagramie. Pozdrawiam, jeżeli oglądasz. Że chce ode mnie kupić sprzęt i tak dalej, i tak dalej. Potem takie, a już u ciebie kupowałam i mam u ciebie Lunę od ciebie. Takie, który koń to była Luna? Naprawdę, już nie pamiętam nawet imion tych koni. A sobie pamiętać, ile ja ich uszyłam. Nie mam zielonego pojęcia. Możliwe, że dużo. Z jakiego hobby horse'a jesteś najbardziej zadowolona? Welbent? Welbencisko, chodź tu. Nie wiem, dlaczego ja mówię do nich. Ja tak mówię też do chomika. To jest Welbent, mój pierwszy hobby horse na poważnie. Bo wcześniej miałam oczywiście jakieś karykatury, ale to jest co innego. No. Więc z niego jak najbardziej. Hobby Horse 532. O, to jest kreatywny i łatwy nick. <laughs> Czy umiesz jakiś język obcy? Jeżeli tak, to jaki? Powiesz coś lub zaśpiewaj, jeśli umiesz. <laughs> Śpiewać to ja nie wiem. A nie znasz, co mam говорить. <laughs> Ruski język. Ruski. A śpiewać nie wiem. Nie znaję, co mam śpiewać. Czyli nie znam, co mam śpiewać. Nie wiem. I drugie pytanie od tej samej właśnie osóbki. Jak ma na imię twój chłopak? Ma na imię Iwan. Anastazja 2742. Ile masz pasji i jakie to są? Kolekcjonowania też. Hobby horse, kaletnictwo, czyli wykonywanie sprzętu, wykonywania z rzeczy ze skóry. To też jest skóra. Strasznie gruba. Więc to, modele, lalki, co jeszcze? Chyba militaria jeszcze. Bo też się wojskiem interesuje. O tym to chyba nikt nie wiedział. No i jeszcze, jeżeli chodzi, może to nie nazwałabym hobby, ale bardziej zainteresowania. Stare auta.
Znowu mi czas mija. Na trzecią część się przerzucamy.